Myślę, że najłatwiej jest wykorzystać ten gotowy wzór, w którym w roli współczynnika kierunkowego występuje pochodna. Punkt x zero, y zero to jest punkt styczności. My początkowo tego punktu nie znamy, ale wiemy, że współczynnik kierunkowy stycznej ma wartość równą jeden. Przecież to jest tangens kąta nachylenia tej stycznej do osi xów. Skoro tak, to wyznaczmy pochodną funkcji f, aby porównać ją do jedynki, co pozwoli wyznaczyć x zero. Mamy tutaj pochodną funkcji ilorazowej, na co jest gotowy wzór. Dostaniemy pochodną licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika. Całość dzielimy przez mianownik do kwadratu. Ponieważ pochodna x plus trzy to jest jeden, a pochodna jeden minus x to jest minus jeden, dostaniemy takie wyrażenie w liczniku, które upraszcza się do czwórki. Stąd takie proste wyrażenie. Zauważmy przy okazji, że wartość tej pochodnej dla x różnego od jedynki może być wyłącznie dodatnia. Zgodnie z zapowiedzią porównujemy teraz pochodną do jedynki, aby wyznaczyć x zero. To nam daje jeden minus x do kwadratu równe cztery, zatem samo jeden minus x to będzie dwójka lub minus dwójka. Skoro tak, to x równa się minus jeden lub x równa się trzy. Poznaliśmy odcięte punktów styczności. Widać, że będą dwa takie punkty, czyli będą dwie styczne. Aby zakończyć zadanie, potrzebujemy jeszcze y zero, czyli drugich współrzędnych punktów styczności. W pierwszym przypadku podstawiamy minus jedynkę do wzoru funkcji i dostaniemy jeden, stąd takie równanie pierwszej stycznej. W drugim przypadku podstawiamy do wzoru funkcji f trójkę, co daje wartość minus trzy i takie drugie równanie stycznej. Drugie rozwiązanie będzie bardziej elementarne, w tym sensie, że nie będzie nam potrzebna pochodna. Jednak będę tutaj korzystać z utożsamienia, z równoważności pewnych stwierdzeń, które ogólnie równoważne nie są, ale są równoważne w tym przypadku. To jest pewna niedogodność. Tutaj trzeba być bardzo ścisłym i bardzo uważać. Oto te trzy stwierdzenia. Po pierwsze, prosta L jest styczna do hiperboli H. Po drugie, prosta L i hiperbola H mają jeden punkt wspólny. I po trzecie, układ równań prostej L i hiperboli H ma jedno rozwiązanie.
Teraz wyraźnie podkreślmy, że te stwierdzenia są równoważne w zaistniałych w tym zadaniu okolicznościach, czyli gdy prosta ma równanie w postaci kierunkowej i gdy mamy do czynienia z funkcją homograficzną, której wykresem jest hiperbola. Wystarczy sobie wyobrazić, że uzupełniamy te proste o proste pionowe, równoległe do osi y, ale różne od osi y. No i wówczas każda taka prosta przecina hiperbolę w jednym punkcie, ale żadna z nich nie jest styczną. Również można sobie wyobrazić inne funkcje z innymi wykresami, takie, że prosta, która ma równanie kierunkowe i jest styczną, przecina taki wykres w więcej niż jednym punkcie. Wrócę do tego na końcu filmiku po przedstawieniu tego drugiego rozwiązania. A to rozwiązanie jest bardzo proste, wystarczy przyjrzeć się takiemu oto układowi równań. Nawet nie musimy tego układu rozwiązywać do końca. Po prostu porównajmy prawe strony, co daje takie równanie. I teraz po pomnożeniu przez jeden minus x obu stron dostaniemy następujące równanie kwadratowe. Po uporządkowaniu będzie to takie równanie, w którym współczynnik a, ten klasyczny, ma wartość jeden, b to b, natomiast c to jest trzy minus b. I teraz najważniejszy moment tego drugiego rozwiązania, który ujawnia jego prostotę. Okazuje się, że to równanie powinno mieć jedno rozwiązanie, a tak będzie tylko wtedy, gdy wyróżnik delta będzie miał wartość zero. Ten wyróżnik to b do kwadratu minus cztery razy jeden razy trzy minus b, co daje po prostu b do kwadratu plus cztery b minus dwanaście i to powinno być równe zero. Teraz możemy wyznaczyć choćby deltę z tej delty i tylko uważajmy na oznaczenia, to powinno się jakoś inaczej nazywać, na przykład delta jeden. Ale nie trzeba tego robić, bo to równanie jest bardzo proste. Po pierwsze, od razu widać, że są dwa rozwiązania, ponieważ wyróżnik delta jest dodatni. Mamy tutaj dwa różne znaki przy skrajnych składnikach. Po drugie, można łatwo odgadnąć rozwiązania ze wzorów Vieta. Iloczyn ma wartość minus dwanaście, a suma rozwiązań ma wartość minus cztery. Czyli jedno z tych rozwiązań jest ujemne, drugie dodatnie. Od razu widać, że chodzi o liczby minus sześć i dwa. I to już właściwie wszystko. Mówiłem, że nie musimy rozwiązywać tego układu do końca, a jedynie zadbać o to, aby ten układ miał jedno rozwiązanie. Także podstawiamy wyznaczone liczby do równania prostej L, co daje dwa znajome z pierwszego rozwiązania równania stycznych.
Teraz uzupełnię to rozwiązanie o wykres funkcji f. Tylko najpierw przekształcę to równanie do postaci kanonicznej. Na początek zmieniam znaki w liczniku i w mianowniku. I teraz wprowadzam do licznika mianownik. Po prostu zapisujemy minus, bo tam jest minus przed x i przepisujemy w nawiasie mianownik. To oznacza, że dostaniemy tam minus x plus jeden, a powinno być minus x minus trzy. Zatem odejmujemy czwórkę. Teraz możemy osobno podzielić przez mianownik minus czwórkę oraz minus mianownik. To daje po prostu minus cztery dzielone przez x minus jeden odjąć jeden. No i to jest właśnie postać kanoniczna, z której odczytujemy wzór funkcji, powiedzmy, podstawowej i wektor przesunięcia jej wykresu. Zapiszmy jeszcze dziedzinę i zbiór wartości funkcji oraz przystąpmy do naszkicowania wykresu. Na początek rysujemy asymptoty, czyli odpowiednio przesunięty układ współrzędnych. Przesuwamy o jeden w prawo i jeden w dół. Teraz będziemy wciskać w ten krzyż asymptot odpowiednie prostokąty o polu równym cztery. Tylko ponieważ tu jest minus przed czwórką, to te prostokąty znajdą się w drugiej i w czwartej ćwiartce. Może na początek tutaj, na przykład dwa i dwa. Mamy tutaj pole cztery, ale też cztery na jedną jednostkę oraz jeden na cztery. Może te punkty już wystarczą. I teraz po drugiej stronie cztery w prawo, jeden w dół, dwa na dwa oraz jeden na cztery. Oto szkic wykresu funkcji f. Teraz dwie styczne. Pierwsza z nich przebija oś y w minus szóstce. Może narysujmy większy fragment stąd. Oto ona. Widać, że przechodzi przez przekątne kratek, co gwarantuje kąt czterdzieści pięć stopni. Oto punkt styczności. Druga ze stycznych przebija oś y w dwójce. Tutaj, no to może stąd narysujmy. Również po przekątnych kratek. Oto fragment drugiej stycznej i punkt styczności. Na koniec wróćmy jeszcze do tego warunku, że styczna ma tylko jeden punkt wspólny z wykresem. Akurat u nas w zadaniu tak, ale to nie zawsze tak jest. Teraz patrzymy na parabolę, która jest wykresem funkcji y równa się x do kwadratu i wybrałem styczną, która przechodzi przez punkt jeden, jeden. Tutaj faktycznie jest tylko jeden punkt styczności, no ale wystarczy, że ta funkcja kwadratowa zostanie zmieniona na jakąś funkcję wielomianową, na przykład stopnia trzeciego.
I wówczas pojawia się kolejny punkt. Także mamy tutaj faktycznie styczną, która lokalnie co prawda ma jeden punkt wspólny, jak to styczna z wykresem funkcji, ale gdzieś tam dalej może przeciąć wykres funkcji w innym punkcie. I podobnie można łatwo znaleźć przykłady bardziej skomplikowanych funkcji wymiernych, które również nie spełniają warunku, że styczna ma jeden punkt wspólny z wykresem funkcji. Oto taka funkcja. Jak widać, dopisałem tylko kwadraty do x. Również tutaj mamy dwie styczne nachylone pod kątem czterdziestu pięciu stopni do osi x-ów, ale każda z tych stycznych ma dwa punkty wspólne z wykresem. Także pamiętajmy, to co wykorzystałem w drugim rozwiązaniu nie jest uniwersalne.